Czy układ odpornościowy również zaczyna się rozwijać już podczas ciąży? Jak przebiega ten proces?
Układ odpornościowy dziecka zaczyna się kształtować już w trakcie ciąży. Natomiast pamiętajmy, że dziecko przez 9 miesięcy jest w takich dość sterylnych warunkach, gdzie przed zewnętrznym środowiskiem chronią je wody płodowe i maź płodowa. Tak naprawdę dopiero w momencie porodu, kiedy dziecko po raz pierwszy styka się z otaczającym światem pełnym drobnoustrojów i różnych czynników chorobotwórczych, wtedy ten układ odpornościowy zaczyna się bardzo dynamicznie rozwijać. Rozwój tego układu trwa nawet do 12 roku życia dziecka.
W jaki sposób przyszła mama może wspierać rozwój układu odpornościowego dziecka poprzez swój sposób żywienia?
Przyszła mama może wspierać rozwój układu odpornościowego dziecka, dbając tak naprawdę o siebie, czyli o swoje zdrowie, wypoczynek, ale też o prawidłową dietę. W diecie kobiety ciężarnej powinny znaleźć się wszystkie grupy produktów. Produkty zbożowe, nabiał, ryby, warzywa i owoce. Tak, żeby ta dieta była zróżnicowana i żeby nie zabrakło w niej składników, które są ważne w kontekście rozwoju odporności, takich jak żelazo, kwas DHA czy witamina D.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.